Dzień dobry Państwu. Dziś w formie podcastowej chciałbym opowiedzieć o filmie, właściwie o czteroodcinkowym serialu Dojrzewanie, który został niedawno opublikowany na platformie Netflix, na tym słynnym lewackim Netflixie. Mówię o tym serialu dlatego, że po pierwsze jest on bardzo ciekawy i chciałbym go zrecenzować, trochę przeanalizować. Oczywiście bez nadmiernych spoilerów, aczkolwiek w tym przypadku od początku wiadomo, o co chodzi. Nie ma jakichś wielkich zwrotów akcji, bo nie na tym polega ten film, ten serial. Mianowicie pojawiła się w internecie informacja, tutaj właśnie widać to na fanpage'u Konrada Berkowicza, ale nie tylko on o tym pisał. Mianowicie ten serial opowiada o nastoletnim mordercy. I tutaj czytamy, Konrad Berkowicz pisze: Netflix stworzył serial oparty na prawdziwej historii z Anglii o nieletnim chłopcu, który zabija nożem. Pomijam genialną grę aktorską tego chłopaka, przyjrzyjcie się zdjęciom. Powyżej aktor, poniżej prawdziwi zabójcy. Ciekawe, prawda? Więc mamy tutaj taką narrację, że lewacki Netflix znów działa rasistowsko, ale to taki odwrócony rasizm, czyli pokazuje zabójcę jako białego, w domyśle specjalnie, żeby szerzyć jakieś ideologiczne treści, tak, czy żeby oskarżać białych, czy żeby powiedzmy zakłamywać prawdę i tak dalej, i tak dalej. Ja chcę Państwu powiedzieć po obejrzeniu tego filmu, że naprawdę nie należy się tym sugerować, bo wątek rasowy w tym serialu nie istnieje. On jest zupełnie o czymś innym. I czytałem taki komentarz, że dobrze, że główny bohater, czy jeden z głównych bohaterów, ten właśnie młody chłopak oskarżony o morderstwo jest biały, bo dzięki temu jako ojciec mógł wystąpić z genialną rolą Stephen Graham, który gra ojca, tutaj go widzimy. Fenomenalna rola. Był, zdaje się, też współproducentem tego, a przynajmniej współtwórcą tego serialu, tego filmu. Cały czas nie wiem, czy mówić serial, czy film, bo jednak 4 odcinki, ale mimo wszystko ma to taką filmową formę, to znaczy 4 godziny dzieła, bo jest to dzieło, o czym ono opowiada. Jest to film psychologiczny. Jeżeli ktoś oczekuje wielkich fajerwerków, jakichś pościgów, to oczywiście tego tu nie będzie. Zasadniczo ten film mógłby być wystawiony na deskach teatru, gdyż jego siła polega na dialogach. Na dialogach, na historii. Jest to film, personifikacja, czy po prostu synonim filmu psychologicznego. Film psychologiczny, który ukazuje złożoność ludzkiej psychiki w kontekście bardzo dramatycznego, tragicznego, straszliwego wydarzenia. Taki zamysł jest dobry, dlatego że w ekstremalnych sytuacjach możemy zobaczyć, jaki jest naprawdę człowiek. I ten film jest też o tym, jaki człowiek może być, jaki może być młody człowiek, jaki może być ojciec, skąd się bierze przemoc. Mamy do czynienia tutaj przecież z wzorcową rodziną. Czteroosobowa rodzina, klasa średnia, mieszczanie, powiedzmy tak troszkę dawniejszym językiem, którzy żyją sobie spokojnie, tak bez jakichś wielkich, tragicznych sytuacji, oprócz tego, co się właśnie wydarza w pierwszym odcinku. I ta analiza psychologiczna daje też oczywiście do myślenia. Mamy tutaj archetypowe dla dzisiejszej cywilizacji współczesnej, zachodniej problemy jak brak kontaktu z dzieckiem, jak również narażenie na ideologię, bo w tym serialu, co mnie zdziwiło, ale myślę, że dobrze, że tak się stało, poruszany jest temat Red Pilla i nawet pada nazwisko Andrew Tate'a. Andrew Tate to jest taki zwyrodnialec, toksyczny twórca, który prezentuje bardzo taką właśnie toksyczną formę stosunków damsko-męskich. No i tutaj w jakiejś mierze jest tego odbicie, ale to nie jest film o tej ideologii. Zasadniczo Red Pill, czy no coś na kształt tego jest tu pokazany jako zagrożenie w takiej formie, że myślimy, że nasze dziecko jest bezpieczne, bo jest zamknięte w swoim pokoju, a ono przez internet chłonie coś, co może zniszczyć finalnie życie całej rodziny. No, wiadomo, że to jest pewne ekstremum, ale ten film może zaniepokoić wszystkich rodziców nastolatków, ale w takiej formie, powiedzmy, konstruktywnej, myślę, bo jest to kino, jest to serial z przesłaniem, to jest taka kultura, taki film, taki serial, jaki powinien, myślę, dzisiaj być, czyli efektowny pod względem scenariusza, genialny scenariusz, genialne dialogi, ale gra aktorska jest wspaniała. Tutaj należy wyróżnić, myślę, trzy osoby, czyli odtwórcę roli chłopaka, jego ojca, wspomnianego Stephena Grahama, a także terapeutkę, która w trzecim odcinku mierzy się z takim małym diabłem trochę, jakim się okazuje być ten mały chłopiec o niewinnym wyglądzie. Genialnie zagrał. Naprawdę w tak młodym wieku tak dobrze zagrać, to czapki z głów. Ciekaw jestem, czy ten aktor będzie dalej robił karierę, bo często tak jest, że aktorzy dziecięcy nie robią później furory. No, takim wyjątkiem, który przychodzi mi do głowy, jest Daniel Radcliffe, ale zobaczymy, czy tutaj za tym coś pójdzie. W każdym razie bardzo dobra, genialna wręcz gra aktorska, która polega na emocjach, kontraście tych emocji, na przykład w przypadku ojca, który też ma trochę na sumieniu, bo przecież do tego wszystkiego doszło. No, pytanie właśnie, czy przez niego, czy nie, to już nie chcę wyrokować, to już sobie Państwo obejrzycie sami i zdecydujecie, co o tym sądzić. Jest to bardzo ciekawy serial pokazujący również międzyrówieśnicze relacje, okrucieństwo. Okrucieństwo, znęcanie się, też upokorzenie i toksyczność. Toksyczność ludzi, młodych ludzi w szkole, czy też w lokalnej społeczności. Ten film jest o ludziach, o człowieczeństwie, o być może też jego braku. Wspaniałe dzieło. Polecam wszystkim zainteresowanym tego rodzaju rzeczami, to znaczy, jeżeli ktoś lubi po prostu trochę ambitniejsze filmy, no a nie tylko zabili go i uciekł, to na pewno się nie zawiedzie. Ten film jest komentowany. O tym filmie się teraz cały czas mówi. No i ubolewam nad tym, że ta prawa strona przestrzeni publicznej sprowadza to bardzo głębokie i złożone dzieło do właśnie jakichś ideologicznych przepychanek i bardzo ich to interesuje, że tego głównego bohatera nie zagrał aktor czarnoskóry. Ja jeszcze raz tutaj to podkreślam, to nie ma żadnego znaczenia.
Ten film nie dotyka kwestii rasowych, nie jest, no, jeżeli ktoś jest wyznawcą ideologii Red Pilla, no to może się przyczepić, że jak to, ta objawiona prawda tutaj jest poruszana i pokazywana jako coś toksycznego, a tak, lewactwo, system i tak dalej. Ale normalny człowiek, którego percepcja rzeczywistości nie jest zniekształcona przez żadną ideologię, to będzie chłonął ten film, ten serial i wyciągnie, myślę, właściwe wnioski, bo jest to film, tak jak powiedziałem, z przesłaniem moralnym i intelektualnie naprawdę jest to bardzo ciekawy bodziec, ale no, taki morał jest, takie przesłanie, żeby, co brzmi banalnie, zainteresować się swoimi dziećmi, żeby to było takie jeszcze łatwe, chciałoby się powiedzieć. W każdym razie film Dojrzewanie jest filmem portretującym problemy występujące dziś w społeczeństwie, takie jak właśnie brak kontaktu z rodzicami, ale też głębsze, czy dzieci z rodzicami, ale też głębsze kwestie, takie jak kształtująca się samoocena, co ma wpływ na samoocenę dojrzewającego dziecka, jak czasem rodzic niestety brakiem akceptacji mimowolnie krzywdzi dziecko, które potem w ekstremalnych sytuacjach może zrobić coś złego, a jeżeli już nawet od tych ekstremalnych, ekstremalnych sytuacji będziemy abstrahować, to ten wpływ braku akceptacji rodzica na dziecko ma fundamentalny wpływ później na jego życie. No i niestety raczej zły niż dobry, to jest oczywiste. Widzimy tutaj z pozoru wzorcową rodzinę, żyjącą na dobrym materialnym poziomie, dzieciom nic nie brakuje, a jednak pod spodem są pewne demony. I to nie są jakieś takie demony bardzo jaskrawe i ekstremalne, oprócz tego głównego wydarzenia, tego zabójstwa. Więc to jest też siła tego filmu, że nie przejaskrawia tych problemów, bo spodziewamy się, że tam nie wiadomo co działo się w tej rodzinie, ale tak naprawdę to działy się tam rzeczy, mowa o relacjach pomiędzy dziećmi i przynajmniej ja to tak interpretuję, no, rzeczy, które dzieją się praktycznie wszędzie. W każdej rodzinie są jakieś problemy, właśnie jeśli chodzi o samoakceptację, czy też relacje rodziców z dziećmi. No i tutaj ten film pokazuje, że błahe sprawy podgrzane przez toksyczne środowisko w szkole mogą dać opłakane wyniki, więc rezultaty.
Zwracam uwagę też na to szkolne środowisko toksyczne, jak można zobaczyć w drugim odcinku, zwłaszcza no daje to do myślenia pod takim względem, że my jako ludzkość, jako społeczeństwa, nawet zachodnie, wcale jeszcze nie jesteśmy na takim poziomie rozwoju, jaki powinien być, na jaki zasługujemy, a może nie zasługujemy, może zasługujemy na to, co mamy. Mamy czasy, w których bardzo zwraca się uwagę na, no, to się nazywa poprawność polityczną, ale też na to, żeby nikogo nie krzywdzić, żeby nikomu nie dokuczać. Tymczasem media społecznościowe, to też jest pokazane w tym filmie, mogą być narzędziem bardzo dużej krzywdy i cierpienia. I chyba nie zmieniło się aż tak dużo od, tak myślę, od moich czasów, od wcześniejszych czasów. Zawsze takie społeczności dziecięce, nastoletnie, ale nie tylko, bo i sąsiedzi już dorośli mogą szpilkę wbić swoim niby pasywnym zachowaniem, tak naprawdę wścibstwem. No więc te relacje wcale nie są na takim poziomie, jaki powinny być. Ludzie nie są względem siebie tolerancyjni. <laughs> Wiem, że to może dla niektórych wyświechtane pojęcie, ale moim zdaniem jednak ważne. Nie są dla siebie wyrozumiali, drwią z siebie, dokuczają. Wiadomo, no kiedy tu jest pokazane, kiedy dzieci dojrzewają, to pojawiają się nowe problemy, problemy nastoletnie, wrażliwość na jakieś szyderstwo, na jakieś niepowodzenie. Czasem zupełnie nie wiedzieć, dlaczego młody chłopak uzyskuje jakąś negatywną samoocenę, która rzutuje później na jego zachowanie. To wszystko może się brać z domu. No, wiele rzeczy się bierze z domu. Właściwie to, kim jesteśmy, bierze się z naszego dzieciństwa i o tym jest ten film. Nie jest to film jakiś kryminalny. Oczywiście wątek kryminalny jest tutaj pozornie główny, ale jest to film o relacjach międzyludzkich. Tym, co jest moim zdaniem najciekawsze, dlatego bardzo mi się podobał ten film, ten serial. Polecam go każdemu. Nie zwracajcie uwagi na to, co mówią tamci. No tutaj pokazywałem Konrada Berkowicza, ale to nie tylko on, to wiralowo rozprzestrzenia się ta grafika, że rzekomo tutaj Netflix jakąś propagandę sieje. To jest film naprawdę głęboki, dający do myślenia i nawet może on, myślę, kogoś ukształtować. I nie mam właściwie wielkich zastrzeżeń, no poza tym, że jako że to jest film bardziej o dialogi się opierający, to To jednak no, mogą być jakieś dłużyzny dla niektórych, ale jeżeli się skupimy na tym i obejrzymy od początku do końca, będziemy śledzić tę narrację, która jest przecież bardzo zresztą wciągająca, to na pewno się nie zawiedziemy i chwała producentom, że wyprodukowali, reżyserowi, twórcom po prostu, aktorom. No, bardzo dobre aktorstwo, również praca kamer, piękne ujęcia. No, myślę, że ten film pod każdym względem jest dopracowany. Dlatego polecam go jeszcze raz i jeżeli Państwo chcielibyście, no to mogę więcej nagrywać różnych takich recenzji filmów, które wychodzą, ale też które już kiedyś zostały zrealizowane, bo myślę, że nie tylko polityką człowiek może żyć, wręcz życie tylko polityką to człowieka spłaszcza i trochę wyjaławia. Ja bardzo lubię oglądać filmy, seriale, no seriale, ale nie jakieś tasiemcowe, tylko właśnie takie jak tutaj, 4 odcinki obejrzane i wystarczy, jest to opowieść zamknięta. Więc no, być może takie recenzje tutaj też będą się pojawiać. Polecam serial Dojrzewanie. Tutaj widzimy, ocena jest bardzo wysoka na Filmwebie, 7,9. Bardzo niewiele filmów ma taką ocenę, 19 tysięcy ocen. Poczytam sobie później jeszcze recenzje i tak dalej, no ale nie chciałem tutaj za bardzo się sugerować innymi recenzjami. Może coś też dopowiecie, jeżeli obejrzeliście. Zachęcam do obejrzenia. No moja ocena na 10 jest, myślę tak, 9,5 spokojnie mogę dać. Także dzięki jeszcze raz za wysłuchanie i polecam ten serial. Nie dajcie się ideologicznym, po prostu spłycającym całą rzeczywistość przekazom, jakie są w internecie, bo jeżeli ktoś na przykład przez taki post tutaj Konrada Berkowicza czy kogoś innego nie obejrzy tego serialu, to dużo straci. Naprawdę dużo straci i tyle. Także polecam jeszcze raz. Do zobaczenia na live'ach, do zobaczenia na Discordzie. Pozdrawiam wszystkich, zachęcam do wsparcia, wspierania mojego kanału na platformie Patronite. Do zobaczenia.